Witaj na kolejnej lekcji kursu maturalnego z chemii. Jesteśmy w dziale związki nieorganiczne, a to jest lekcja poświęcona kwasom. Jest to część pierwsza lekcji. Zaczniemy sobie od wzoru ogólnego kwasu, który występuje w wielu podręcznikach właśnie w takiej formie HMR, gdzie H to atomy wodoru, zaś M to liczba atomów wodoru, gdzie jednocześnie M i to M to jest wartościowość reszty kwasowej, zaś samo R jest to właśnie reszta kwasowa. Ta jedynka tutaj to jest wartościowość wodoru, jest ona równa 1. I poświęcę sekundę, jeśli tego nie pamiętasz, na wyszczególnienie reszty kwasowej kwasu oraz na właśnie ustaleniu jej wartościowości, bo to będzie później istotne. Więc na początku kwas o wzorze H4SiO4. Reszta kwasowa jest to wszystko prócz atomów wodoru, więc zaznaczam sobie tą resztę kwasową. Jest ona tyle wartościowa, ile jest atomów wodoru w kwasie. Tutaj mamy 4 atomy wodoru, więc ta reszta jest czterowartościowa. Analogicznie tutaj mamy kwas o wzorze H2SO4, więc wszystko prócz wodoru to jest reszta kwasowa. Jest ona tyle wartościowa, ile jest wodoru w kwasie, w tym przypadku 2. Jednym z podstawowych podziałów kwasów jest ich podział na kwasy tlenowe oraz na kwasy beztlenowe. Kwasy tlenowe są to takie kwasy, które w reszcie kwasowej posiadają atom lub atomy wodoru. Tutaj na przykład w kwasie HNO3 mamy tlen w tym miejscu i mamy aż 3 atomy tlenu. No i w każdej reszcie kwasowej możemy ten atom tlenu wyróżnić. Zaś w kwasach beztlenowych w reszcie kwasowej nie ma tych atomów tlenu, znajdują się inne pierwiastki lub inny pierwiastek. Teraz postaram się w miarę szybko i logicznie wytłumaczyć nazewnictwo kwasów. Na przykład mamy kwas H3PO4. Jak ten kwas nazwać? Pierwszą rzeczą, którą zauważamy, jest obecność atomu fosforu w tym kwasie. Więc na pewno będzie to kwas fosforowy. Ale nieraz na końcu podajemy jeszcze jakąś cyferkę w nawiasie świadczącą o wartościowości atomu pierwiastka właśnie tego kwasotwórczego, w tym przypadku fosforu. Jak obliczyć tą wartościowość? Schemat jest następujący. Od liczby atomów tlenu, w tym przypadku od czwórki, 4, mnożymy razy wartościowość tlenu, która zawsze wynosi 2. Tutaj mnożymy razy 2. Następnie odejmujemy od tego wszystkiego liczbę atomów wodoru, czyli w tym przypadku 3. I tutaj 4 razy 2, 8, minus 3, 5. Więc to jest wartościowość fosforu. Więc kwas nazwę kwas fosforowy.
5. Oczywiście rzymskie na końcu w nawiasie. Spójrzmy na przykład kwasu H2CO3, czyli na pewno to będzie kwas węglowy, ponieważ w reszcie kwasowej znajduje się atom węgla. Obliczmy zatem wartościowość pierwiastka kwasotwórczego, czyli w tym przypadku atom węgla. Czyli tak, od liczby atomów tlenu, czyli w tym przypadku jest to 3, tą liczbę mnożymy razy wartościowość tlenu, czyli razy 2 oraz odejmujemy liczbę atomów wodoru, czyli 2. 6 minus 2 jest to 4 i faktycznie węgiel jest tu czterowartościowy, ale mimo to my tego kwasu nie nazwiemy kwas węglowy 4, tylko tą czwóreczkę w nawiasie sobie podarujemy. Dlaczego tak robimy? Ponieważ węgiel tworzy tylko jeden kwas, kwas węglowy. I wiadomo, że węgiel jest tam na czwartym stopniu utlenienia, czyli jego wartościowość jest równa 4, dlatego to możemy sobie podarować. Zatem musimy na przykład mówić kwas fosforowy 5, ponieważ fosfor może tworzyć wiele innych kwasów na różnych stopniach utlenienia. Węgiel tworzy tylko kwas węglowy, gdzie jest czterowartościowy. Podobna sytuacja jest również w kwasach siarkowych. Mamy kwas siarkowy 6 oraz kwas siarkowy 4, gdzie musimy skonkretyzować, ilowartościowy jest pierwiastek kwasotwórczy, w tym przypadku siarka. Jeśli zajmujemy się już nazewnictwem kwasów, to na szczególną uwagę zasługują właśnie kwasy fosforowe. W wielu podręcznikach oraz na maturze zamiast nazwy kwas fosforowy 5 często również się spotykamy z nazwą kwas ortofosforowy. I wtedy tą piątkę już sobie odpuszczamy, czyli nie mówimy ortofosforowy 5, tylko po prostu kwas ortofosforowy. I żeby wyjaśnić, skąd ten przedrostek orto, przytoczę fragment książki nieżyjącego już profesora Bielańskiego Podstawy chemii nieorganicznej, który brzmi: zgodnie z obecnie przyjętą nomenklaturą skondensowane kwasy fosforowe o łańcuchowej budowie cząsteczki nazywamy kwasami ortofosforowymi. Czyli ta nazwa sugeruje nam, że ta cząsteczka kwasu, cząsteczki tego kwasu będą miały budowę łańcuchową. Jednak ten kwas ortofosforowy, inaczej kwas fosforowy 5, możemy także odwodnić. Jeśli usuniemy cząsteczkę wody z tego kwasu, otrzymamy kwas HPO3, gdzie fosfor jest również na piątym stopniu utlenienia. Jest to tak zwany kwas metafosforowy. I również zacytuję fragment książki. Kwasy o pierścieniowej budowie cząsteczki nazywamy kwasami metafosforowymi. Czyli ten kwas będzie tworzył Pierścienie, najczęściej po 3 cząsteczki kwasu. Te wszystkie informacje dodaję jako ciekawostkę, jednak do matury proponuję orientować się nawet w takim nazewnictwie. Następnie przypomnijmy sobie krótko, jak kwasy możemy otrzymać. I podzielę sobie, osobno omówię kwasy beztlenowe i osobno kwasy tlenowe. Otrzymywanie kwasów beztlenowych pokażę na przykładzie kwasu siarkowodorowego. W pierwszym kroku musimy ten siarkowodór otrzymać. I mamy co najmniej dwie drogi otrzymywania. Pierwsza to bezpośrednia synteza pierwiastków. Druga to działanie mocnym kwasem na siarczki metali. Zarówno w pierwszym, jak i w drugim przypadku otrzymujemy gazowy siarkowodór. I żeby otrzymać teraz kwas siarkowodorowy, musimy ten gaz rozpuścić w wodzie. I zapisujemy to tak. H2S z indeksem G na dole, co oznacza stan skupienia materii, czyli gaz. Następnie nad strzałką piszemy H2O, czyli rozpuszczamy coś w wodzie. Dlaczego ta woda nie jest w substratach? Ponieważ woda nie bierze udziału w reakcji, ona tylko służy jako rozpuszczalnik. I otrzymujemy H2S z indeksem AQ, z łacińskiego aqua, czyli woda. No i według tego schematu możemy otrzymać dowolny kwas beztlenowy, rozpuszczając odpowiedni gaz w wodzie. Przechodzimy teraz do otrzymywania kwasów tlenowych. Na przykład chcę otrzymać kwas o wzorze HNO2. Krok pierwszy to ustalam sobie wartościowość niemetalu, co już robiliśmy, czyli liczba atomów tlenu razy wartościowość tlenu, czyli również 2, minus liczba atomów wodoru, czyli 1, 4 minus 1 to jest 3. Więc jest to kwas azotowy 3, gdzie azot jest trójwartościowy. Cała reszta kwasowa jest oczywiście jednowartościowa, ponieważ tu jest jeden atom wodoru. Krok drugi. W kroku numer 2, znając wartościowość niemetalu, ustalamy wzór tlenku tego niemetalu. W tym przypadku będzie to tlenek azotu i będzie to 3, ponieważ tą trójkę wyliczyliśmy wcześniej. Tlen jest zawsze dwuwartościowy, no i na krzyż N2O3. No i krok trzeci, ostatni. Musimy przeprowadzić reakcję syntezy właśnie tego tlenku niemetalu z wodą, gdzie produktem właśnie będzie kwas, który chcemy otrzymać. Jest to naprawdę bardzo proste, jednak musimy pamiętać o jednej rzeczy, tutaj na uboczu ją wyszczególnię, że w przypadku tworzenia kwasu ortofosforowego, już wiemy, że to jest kwas fosforowy 5 inaczej, tlenek, który w kontakcie z wodą właśnie daje ten kwas, mimo że fosfor jest tam pięciowartościowy, to nie będzie P2O5, Lecz to będzie jakby dimer tej cząsteczki, czyli P4O10. Na koniec krótkie przypomnienie. Wszystkie kwasy, które dysocjują w wodzie, barwią oranż metylowy na czerwono. Dzieje się to ze względu na obecność w roztworze kwasów kationów wodorowych. Dokładniej są to kationy oksoniowe H3O+, ale o tym trochę więcej w części drugiej, w której omówimy sobie reakcje kwasów oraz jak się ma ich moc co do budowy.